Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku na moim kanale i dzisiejszym filmem chciałabym rozpocząć podsumowanie 2020 roku, jeżeli chodzi o ulubione produkty i zaczniemy sobie od pielęgnacji twarzy. Z okazji dzisiejszego filmu zależało mi też na tym, żeby załatwić dla Was kody rabatowe na moje ulubione produkty, więc udało mi się załatwić aż 3 kody rabatowe, w sumie 4 do 3 marek, więc uważnie oglądajcie, wszystkie informacje o kodach znajdziecie również w opisie. Zacznę sobie tutaj od oczyszczania i w szczególności jeżeli nosicie na co dzień makijaż, polecam Wam dwuetapowe oczyszczanie twarzy rozpoczęte rozpuszczaniem makijażu za pomocą oleju. Może być to jakikolwiek olej chcecie, ale ja polecam Wam ten olejek do oczyszczania. To jest stricte olejek do demakijażu, który emulguje pod wpływem wody, czyli nie jest taki tłusty, tylko zamienia się w takie delikatne mleczko, które łatwiej jest zmyć z twarzy po rozpuszczeniu całego makijażu. Jest to olejek do demakijażu oczyszczający marki Senel i do tej pory jest to mój ulubiony olejek, nie znalazłam lepszego, więc ten Wam właśnie polecam. I oczyszczanie za pomocą dwuetapowego oczyszczania twarzy pomoże Wam też pozbyć się zaskórników z nosa, więc jeżeli z tym walczycie, to polecam właśnie wypróbować, jeżeli jeszcze tego nie stosujecie. Na pewno zauważycie, że tych zaskórników będzie po prostu mniej, a przy regularnym stosowaniu one po prostu nie będą się pojawiać, więc serdecznie polecam. A drugim krokiem oczywiście oczyszczania jest zmycie całości za pomocą żelu. I tutaj od lat niezmiennie moim ulubionym żelem, gdybym miała wybrać tylko jeden, żel marki Resibo z wyciągiem z brzoskwini, jest to mój ulubiony żel. Słuchajcie, przewinęło się w 2020 roku kilka innych żeli, na przykład drogeryjna alternatywa galaretka marki Soraya z serii Glow, którą polecam Wam właśnie, jeżeli szukacie czegoś taniego, ale jednak najczęściej wracam do tego i regularnie go dokupuję, kiedy mi się kończy. Nie wyobrażam sobie, żeby go w mojej łazience nie było. I słuchajcie, on ma bardzo fajną konsystencję, nie wysusza, nie ściąga, więc dla wrażliwych, suchych skór będzie idealny. Bardzo skutecznie zmywa wszystko z twarzy. Pięknie pachnie, jest bardzo wydajny. No, nie wyobrażam sobie lepszego, gdybym miała pomyśleć o najlepszym żelu do oczyszczania twarzy, jaki mi przyjdzie po prostu do głowy. Więc kolejny rok jest to mój ulubieniec i polecam Wam jako najlepszy żel, jakiego próbowałam. I oprócz regularnego stosowania tych dwóch produktów, największą różnicę w moim oczyszczaniu i w czystości mojej skóry zrobiła w zeszłym roku szczoteczka marki Nuskin LumiSpa. Nie jest to absolutnie żadna reklama, kupiłam ją za swoje pieniądze <laughs> dla niedowiarków, bo niektórzy myślą, że po prostu ja wszystko dostaję za darmo. No nie jest tak, słuchajcie.
Tę szczoteczkę oczywiście polecam z własnego doświadczenia, niemałego, związanego ze szczoteczkami. Jest to najlepsza szczoteczka do oczyszczania, jaką miałam. Jest bardzo delikatna dla skóry, przy okazji bardzo mocno oczyszcza wszystkie pory z brudu, pozostałości po makijażu itd., itd. Używam jej zawsze, kiedy mam na sobie makijaż, żeby dokładnie go doczyścić. W dni, kiedy nie noszę makijażu, mam tylko pielęgnację, nie używam tej szczoteczki, bo nie potrzebuję takiego dogłębnego oczyszczania, wystarczy mi dwuetapowe oczyszczanie wtedy. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tą szczoteczkę, to prócz oczyszczania macie tutaj również działanie anti-aging, ponieważ ona robi Wam masaż. I robiąc masaż w kierunku do góry, robicie sobie taki, powiedzmy, poprawiacie sobie owal twarzy przy regularnym stosowaniu tej szczoteczki, więc oprócz oczyszczania macie tutaj działanie przeciwstarzeniowe. Jeżeli macie ochotę kupić tą szczoteczkę, ale cena Was przeraża, to ładujcie mój poprzedni film, ponieważ tam w opisie macie link na minus 25% taniej, więc no przy takiej cenie naprawdę robi to różnicę. Także ja z osobistego doświadczenia nie znam lepszej, wyparła ona szczoteczki Foreo i uważam, że w nią zdecydowanie bardziej warto zainwestować, więc jeżeli planujecie zakup takiej szczoteczki, to moim zdaniem ta jest najlepsza. Zanim przejdę do reszty pielęgnacji, coś co robię minimum raz na tydzień, to peeling enzymatyczny. I najlepszy peeling w tym temacie, jaki w życiu próbowałam, to od wielu miesięcy niezmiennie peeling Sensum Mare Algo Pure. Jest to peeling bardzo skuteczny, przy okazji bardzo delikatny, który nie podrażni nawet wrażliwych skór, więc jeżeli macie negatywne jakieś tam doświadczenia z innymi produktami tego typu, to szłabym w ten i on nie powinien zrobić Wam krzywdy na skórze. Oczywiście każda skóra jest inna, ale poleciłam już go wielu wrażliwym skórom i wszystkie są zadowolone. Alternatywą drogeryjną jest peeling 3 enzymy marki Tołpa, ale on już jest bardziej agresywny, bardziej intensywny, więc tolerancję na ten produkt możecie sobie wyrobić stopniowo. Na przykład kiedy czujecie, że on Was na początku podrażnia, możecie nakładać małą ilość na krótszą ilość czasu i wtedy skóra powinna się do niego przyzwyczaić, ale jest to większy hardcore, więc jeżeli nie chcecie ryzykować, to Algopure będzie lepszym wyborem. Jest droższy, ale naprawdę warto. Jeszcze w temacie złuszczania martwego naskórka, przywracania skórze odpowiedniego kolorytu, rozświetlania, wygładzania, niezastąpione są peelingi kwasowe i możecie tutaj kojarzyć oczywiście z internetu albo ze swojego doświadczenia krwawy peeling marki The Ordinary, ale w 2020 roku, słuchajcie, pojawił się Moim zdaniem lepszy zamiennik polskiej marki dostępny w Rossmannie i jest to kwasowy peeling, żelowy peeling kwasowy z kwasami AHA i PHA 9% marki Bielenda Professional. I słuchajcie, to jest peeling, który nie jest czerwony, jest przejrzysty, więc musicie uważać, gdzie go nakładacie, bo nie widać dokładnie tej granicy, gdzie on jest nałożony, ale działa lepiej i nie podrażnia tak bardzo jak peeling krwawy marki The Ordinary. I no, kiedy macie jakieś problemy skórne, chcecie to wyprowadzić, to uderzałabym w ten produkt, bo jest rewelacyjny. No i oczywiście jest dostępny stacjonarnie w Rossmannie, a z tym peelingiem różnie bywa z dostępnością w internecie. On też jest droższy, chyba mi się wydaje, niż peeling Bielendy, a peeling Bielendy do jutra, słuchajcie, jest jeszcze na promocji minus 30% w Rossmannie, więc tym bardziej warto po niego sięgnąć, jeżeli macie problemy skórne. Dobrze, kochani, teraz przechodzimy do tonizowania skóry. Ja tonizowanie dzielę na zwykłe i kwasowe. I tutaj króluje marka Lynia, na którą załatwiłam Wam minus 15% rabatu. Kod rabatowy będzie oczywiście dostępny w opisie. Mam tutaj dwa ulubione produkty, których najczęściej używałam w 2020 roku. Pierwszy produkt to mgiełka mineralizująca z serii Rose, która przepięknie wyrównuje pH, nawilża, odświeża. Możecie stosować ją również jako utrwalenie makijażu albo takie orzeźwienie w ciągu dnia. Idealny produkt zastępujący tonik, bo ma takie same właściwości, a nawet lepsze, więc z przyjemnością mi się jej używa. Również bardzo lubię mgiełkę z serii ślimakowej, ale ta ze względu na zawartość mojej ulubionej wody różanej tutaj stoi na podium od wielu, wielu miesięcy, bo w 2020 roku właśnie wyszły te produkty z serii Rose i od tego czasu po prostu są jednymi z moich ulubionych, więc serdecznie Wam je polecam. A drugą propozycją jest oczywiście żelowy tonik kwasowy z kwasem migdałowym. Mamy tutaj bardzo niskie zawartości kwasów w tych tonikach żelowych, więc nie zrobicie sobie nimi krzywdy, a zobaczycie przy regularnym użytkowaniu zdecydowaną poprawę Waszej skóry w ilości niedoskonałości, w rozświetleniu Waszej skóry, w gładkości Waszej skóry, więc serdecznie Wam właśnie takie toniki polecam, bo one bardzo delikatnie złuszczają skórę. Ale te toniki marki Lynia wyróżniają się na tle innych, bo mamy na rynku bardzo dużo toników, które mają w sobie kwasy, ale te z Lynii wyróżniają się na tle innych konsystencją, ponieważ konsystencja nie jest wodna, ale jest taka delikatnie żelowa, przypomina serum. Jak widać, mój głos odmawia mi posłuszeństwa, ale dam radę, więc wracając, Ta konsystencja sprawia, że nie marnujecie zbędnej ilości produktu, który nie spływa Wam po dłoni i nie musicie też stosować tutaj żadnych wacików. Wystarczy nałożyć ten żelowy tonik dokładnie tak samo jak serum, wystarczy jedna pompka i wszystko się pięknie wchłania i ląduje w miejscu, w którym ma wylądować, bez marnowania produktu. Jest to ekologiczniejsze i na pewno bardziej wydajne, więc no taki tonik Wam starczy naprawdę na wiele, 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 wiele tygodni i no jest to jeden z najlepszych toników, jakie stosowałam, więc w tym temacie Lynia nie ma sobie równych. Bardzo fajny, wielozadaniowy, uniwersalny produkt, który sprawdzi się, kiedy nie macie czasu nakładać pielęgnacji, ale chcecie ją nałożyć. To produkt marki Samarite Divine Elixir do twarzy i do oczu. I słuchajcie, to jest coś, co stoi pomiędzy tonikiem a serum. Kiedy nie macie czasu na używanie toniku i serum, ale chcecie nałożyć coś, co będzie tak samo skuteczne, to ten eliksir bardzo fajnie reguluje pH skóry, ale również nawilża, więc będzie fajnym krokiem pod krem z filtrem na dzień. I kiedy nie mam czasu nakładać toniku, serum, kremu z filtrem, to sięgam właśnie po ten eliksir i on daje mi takie dwa w jednym. Bardzo fajny, wielozadaniowy produkt, który warto mieć w swojej łazience. Teraz przechodzimy do kolejnego kroku w pielęgnacji, jakim jest serum. I w tym temacie moim największym odkryciem w 2020 roku była marka BasicLab. To, co te dziewczyny robią w tych małych buteleczkach, to się w głowie nie mieści, naprawdę. I mam nadzieję, że któregoś dnia wypłyną z tą jakością poza Polskę i zrobią szał na świecie, pielęgnacyjnym świecie, bo naprawdę te kosmetyki są tego warte. Znów mój głos odmawia mi posłuszeństwa, wybaczcie. Jeżeli chodzi o moje wybory, to wybrałam tutaj 3 sera, które są przeznaczone do różnych problemów skórnych. Są to moim zdaniem najlepsze sera, jakie próbowałam ever, naprawdę ever, i BasicLab w przypadku serum nie ma sobie równych. I słuchajcie, jeżeli chodzi o serum najuniwersalniejsze, które polecam do absolutnie każdego typu cery, to serum z trehalozą. Możecie wybierać serum o niższym stężeniu trehalozy, 10% bądź wyższym, jeżeli macie suchą skórę, która wymaga nawilżenia, nawodnienia, czyli 15. I ja mam tą 15, ona robi na mojej skórze cuda. Jest to najbardziej nawilżający kosmetyk w lekkiej konsystencji, w lekkiej formulacji, jaki w życiu stosowałam, więc jeżeli takiego szukacie, to polecam Wam z całego serca. Zarówno solo, jak i pod krem z filtrem, jak i pod krem nawilżający, jako podbicie nawilżenia w skórze. No, rewelacja. Naprawdę, jeżeli szukacie jednego produktu BasicLab, od którego warto zacząć, to jest to trehaloza. Drugim odkryciem 2020 roku, który zrobił na Was największe wrażenie po moich poleceniach i dostałam mnóstwo wiadomości, że wyleczyłyście przebarwienia tym właśnie produktem, To jest właśnie serum redukujące przebarwienia, ograniczenie i rozjaśnienie. Nie jest tanie, słuchajcie, ale robi cuda, jeżeli walczycie z przebarwieniami skórnymi, potrądzikowymi, posłonecznymi, nie potraficie się tego pozbyć, to to serum pomoże Wam się z nimi pożegnać. Uważam, że jest warte absolutnie każdej złotówki, bo faktycznie działa. Przeszłam przez wiele produktów, których producent obiecywał cuda, nie kosztowały mało, a tych cudów nie było. Tutaj absolutnie jest wszystko to, co obiecuje producent, więc jeżeli walczycie z przebarwieniami, to to jest must have. No i trzecim serum, które stosuję, kiedy na mojej skórze wyskakują jakieś niespodzianki albo walczę z kaszką podskórną, czyli no, zamkniętymi zaskórnikami, które robią Wam właśnie takie drobne wypustki na skórze. Jest niacynamid i serum właśnie z niacynamidem 5%, prebiotykiem 5% i filtratem z wody ryżowym. I tutaj mamy redukcję i zwężenie. To serum świetnie właśnie radzi sobie z tego typu niedoskonałościami, o których wspomniałam, ale również pięknie zwęża rozszerzone pory. Więc jeżeli macie problem z rozszerzonymi porami, to niacynamid tutaj zrobi ogromną robotę. I to są moje trzy ulubione sera, które polecam Wam właśnie odnośnie tego, jaki problem skórny macie. I na BasicLab, kochani, udało mi się załatwić minus 20% rabatu z hasłem ulubione 2020, więc jeżeli planujecie coś kupić, to pamiętajcie, żeby korzystać z mojego kodu, będzie taniej. Wszystkie informacje o kodach, oczywiście przypominam, znajdziecie w opisie. Kolejny dowód na to, że BasicLab nie ma sobie równych, jeżeli chodzi o sera, to serum pod oczy. Nawilżenie i ujędrnienie. Świetnie podbija działanie kremu, pięknie wygładza skórę pod okiem, ale również nabudowuje tkankę, przez co skóra pod okiem nie jest taka cienka i Wasze cienie pod oczami nie są tak mocno widoczne. Ładnie też niweluje drobne zmarszczki, więc jeżeli szukacie takiego uniwersalnego kosmetyku pod oczy, który zrobi więcej niż tylko krem, to polecam Wam właśnie BasicLab. I to serum, słuchajcie, zarówno nakładam pod krem na dzień, jak i krem na noc pod oczy. Jeżeli chodzi o mój ulubiony krem pod oczy na dzień, to jest to coś, co pojawiło się w 2020 roku w marce Bielenda Professional i jest to krem z witaminą C, świetlikiem i kofeiną. Jest to świetny, nawilżający, rozświetlający krem, który idealnie współgra z makijażem, ponieważ jest lekki i szybko się wchłania, pięknie nawilża, ale właśnie ma taką lekką konsystencję, która nie zaburzy Wam trwałości makijażu, więc to jest mój hicior, jeżeli chodzi o makijaż, <laughs> o pielęgnację, jeżeli chodzi o dzień.
I ten produkt również dostaniecie w Rossmannie, więc do jutra jest minus 30% na ten krem. A jeżeli chodzi o pielęgnację pod oczami na noc, to oczywiście bez zmian od lat Lynia Multi Repair. Najlepszy krem pod oczy, jaki w życiu stosowałam. Miałam różne zamienniki, żaden nie robił mi pod okiem tego, co ten, tyle co ten, bo on najbardziej pogrubia mi skórę pod oczami, najbardziej tak jakby nawilża głęboko, przez co moja skóra pod oczami w ogóle się nie wysusza. Nie zauważyłam nawet przy regularnym stosowaniu powstawania drobnych zmarszczek mimicznych, więc to na wielki plus tego kremu, że na dłuższą metę również będzie działał przeciwstarzeniowo. No, moc tego kremu po prostu jest niezastąpiona, więc jeżeli szukacie czegoś konkretnego, co działa na głębsze warstwy skóry, to Lynia Multi Repair jest tutaj niezastąpiona. Było serum, był krem pod oczy, więc teraz przechodzimy do kremów do twarzy. I w tym temacie moim zdaniem nie ma sobie równych Bielenda Professional i moim ulubionym kremem. Absolutnie ulubionym, najlepszym kremem, jaki w życiu stosowałam, który robi na mojej skórze cuda. Jest intensywnie odżywczy krem na noc z ceramidami. To, jak ten krem jest uniwersalny, jak działa świetnie na różne problemy skórne i jak możecie go stosować do różnych typów cery, to jest po prostu coś niesamowitego. I słuchajcie, dostałam informację, że ten krem jest wszędzie wyprzedany. Wszędzie. Zmiotliście po prostu wszystkie magazyny, jeżeli chodzi o ten krem, bo on jest taki dobry. I to jest krem z ceramidami, który działa jak opatrunek na skórę. Jeżeli walczycie z jakimiś podrażnieniami na skórze, jeżeli jesteście po jakichś zabiegach, chcecie czegoś, co Waszą skórę ukoi, zregeneruje, to właśnie ten krem tak działa i dlatego on jest wyprzedany wszędzie, ponieważ jesteście z niego tak zadowoleni i kupujecie po prostu po wykorzystaniu kolejną buteleczkę, tak samo jak ja. Więc serdecznie Wam go polecam, jeżeli gdzieś go dorwiecie. Ale słuchajcie, jako alternatywę do tego kremu pod kątem tego, kiedy szukacie czegoś, co ukoi Waszą skórę po zabiegach, jest krem, który odkryłam stosunkowo niedawno, ale ma podobne działanie. Jest oparty na innych składnikach aktywnych, ale również działa jak opatrunek dla takiej podrażnionej, zniszczonej skóry. To krem z serii Exfoliate. I on ma, kochani, tutaj w składzie wąkrotę azjatycką, niacynamid, beta-glukan, witaminę E, depantenol i trehalozę. Więc jeżeli szukacie kremów, które nawilżą i ukoją Waszą skórę, To zarówno ten z ceramidami, jak i ten z wąkrotą azjatycką bardzo Wam polecam, naprawdę zauważycie różnicę. Wasza skóra będzie nawilżona, ukojona, dosłownie jak pupa niemowlaka po wstaniu z łóżka. I wiem, jak kochacie informacje o kodach rabatowych na Bielenda Professional, więc specjalnie na potrzeby tego filmu Bielenda przygotowała dla moich widzów kod rabatowy na minus 40% działający przez 48 godzin od publikacji tego filmu albo 20% rabatu do końca miesiąca, więc czym wcześniej się zdecydujecie na zakupy, tym większy kod rabatowy będziecie mieć. Mam nadzieję, że umili Wam to zakupy i wszystkie informacje o kodzie oczywiście macie w opisie. I oczywiście w temacie ukojenia i regeneracji skóry nocą nie mogłabym nie wspomnieć o serum dwufazowym z Koi. Jest to marka, którą kocham, polska marka ze świetnymi składami i nie mogłabym nie wspomnieć o moim ulubionym produkcie tej marki, czyli o tym serum dwufazowym, które pięknie koi, nawilża i świetnie sprawdza się jako produkt solo nakładany na noc. Więc jeżeli Wasza skóra potrzebuje ukojenia, regeneracji, nawilżenia, ale nie lubicie takich cięższych konsystencji jak krem, chcecie coś lżejszego, ale mocniejszego niż serum, to to serum dwufazowe, właśnie takie delikatnie olejkowe, ale szybko się wchłaniające, zrobi Wam robotę w ciągu nocy, więc polecam serdecznie. No i na koniec, kochani, krem z filtrem, który najczęściej lądował na mojej twarzy w 2020 roku. To aloesowy krem marki Holika Holika, dostępny na przykład w Hebe albo na drogerii Ekobieca. Jest to najlżejszy, skuteczny krem, który świetnie sprawdza się zarówno pod makijaż, jak i solo. Rozświetla skórę, więc jeżeli lubicie efekt rozświetlonej cery, to solo bardzo ładnie wygląda na twarzy. Jeżeli nie lubicie efektu świecenia, to wybrałabym coś innego, na przykład krem z filtrem BasicLab, który również jest świetny, a ten właśnie ma takie właściwości rozświetlające, ale ja lubię właśnie taki efekt rozświetlenia, w szczególności pod makijaż, bo on sprawia, że moja skóra wygląda zdrowiej z makijażem. No i to jest krem, który najczęściej lądował właśnie na mojej twarzy w 2020 roku. No i to wszystkie najczęściej używane przeze mnie produkty w 2020 roku. Oczywiście mam tego o wiele więcej, ale nie chcę Wam tutaj pokazywać wszystkiego, żeby nie zrobić Wam mętlika w głowie. I to są produkty, które polecam Wam najbardziej. Takie, z których jestem najbardziej zadowolona i takie, które mi się kończą i kupuję je ponownie, bo po prostu nie potrafię bez nich funkcjonować, jeżeli chodzi o moją skórę. A jeszcze najważniejsza rzecz, o której zapomniałam, taki mały antybakteryjny krem punktowy w tubce Eveline, który gdzieś mi się zgubił. Jest must have'em absolutnie na każdy wyprysk, więc jeżeli macie problemy z wypryskami, to tutaj załączam Wam jego zdjęcie i to jest również taki drogeryjny must have, który robi robotę. Ja go nie mam, słuchajcie, i tutaj walczę już od kilku dni z takim ogromnym syfem pod brodą.
Na szyi tutaj, w okolicy żuchwy i nie potrafię go znaleźć i gdybym go miała, to na pewno ten wyprysk nie byłby tak duży i pewnie go już by dawno nie było, ale muszę kupić nowy egzemplarz, bo gdzieś mi się po prostu zgubił, a warto też o nim wspomnieć, bo no jak widać trzeba go mieć w swojej łazience, żeby do takiego czegoś nie doprowadzać. Także serdecznie polecam Wam te wszystkie produkty. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie są Wasze hity pielęgnacyjne 2020 roku, a w następnym filmie omówimy sobie pielęgnację ciała i pielęgnację włosów, a zakończymy oczywiście to wszystko makijażem, więc zapraszam Was serdecznie na kolejne filmy z cyklu Ulubieńcy 2020. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, pa pa!